Ruszamy do zamku Grodno. Zatrzymaliśmy się na parkingu. Wysiedliśmy, ulica Główna i ruszamy. Tutaj mamy żółty, zielony szlak. Właściwie to wszystkie prowadzą. Przed samym wejściem już do zamku była tabliczka informująca, że jak skręcimy w prawo, to dojdziemy do punktu widokowego. No i doszliśmy do niego. No dosłownie z dwie minutki w dół. I jest taki balkonik. Zaraz zobaczymy, cóż tutaj widać albo nie widać. No, troszkę widać. O, proszę, jaka ładna.
Ale stanęłem na wysokości, przyjacielu, oprowadziłem wszystkich, zamknąłem górną część zamku i tak schodzę sobie, zobaczcie. Cichutko pół do drugiej sobie idę, sam w zamku jestem, i nagle słyszę kobiecy głos. Taki miły.
Zwierząt i grzybów. Zatrzymując wodę w zbiorniku, gromadzi do ośmiu milionów metrów sześciennych wody. Można podziwiać ją z bliska, z mostu udostępnionego dla zwiedzających. Wodospad lejącej się przez otwory wody i rwący nurt.
I już po zwiedzaniu zamku wyszliśmy sobie przed. Tu mamy powozownię. Uuu, pan się przewrócił. No to jesteśmy po zwiedzaniu zamku i teraz nad Jezioro Bystrzyckie na kładkę. Żółty szlak, pan nam tutaj powiedział. Proszę, jaki Jarosław ma humor. Jareczek.
No.
Dalej. Dajcie nas pocznij, żołnierzu. Żółto-czerwony szlak. Leśna, fajna dróżka. Ale z powrotem trochę będzie pod górkę. Tutaj jesteśmy przy kładce na Jeziorze Bystrzyckim. Z lewej strony mamy hotel Maria Antonina. Może tu kiedyś się <laughs> zadokujemy. Ale pięknie.
Nie, w Karpacie było takie, taki rytuał, taki było właśnie centrum balijskie. Widziałam tam rytuał jakiś tam oczyszczający czy coś tam, było wszystko.
Maria Antonina od tyłu. Tu za chwilkę pójdziemy na obiad.
No to dotarliśmy do zapory naszym żółtym szlakiem. Zaraz sobie staniemy, popatrzymy, jak wygląda. Hmm. A to tam jest droga, to nie jest. Wracamy już tym samym szlakiem, idziemy na obiad do Marii Antoniny i potem do parkingu jeszcze trochę i do domu. Jesteśmy już na parkingu, przeszliśmy siedem kilometrów.